Ale Danka ma, ma aż brudny.
Tak jak
No, strasznie.
Fredry.
Widać.
Wiedziałam, że masz
Stali jeździ, jeździ, jeździ
Tak.
A żona gdzie zgodziła?
No służba była.
Żony to tak nie tak łatwo zgubić.
Ile jesteście razem?
Proszę?
Ile jesteście razem?
No to nie.
sześćdziesiąt?
Jeszcze więcej. pięćdziesiąt dwa lata. Albo, albo trzy już.
Ale to dlatego tak, tak ładnie wyglądacie.
Następny przystanek
Że nie było,
To wszystko od, od żony zależy.
Matejki.
To wszystko.
że nie było śpień.
Nie? To wszystko od żony zależy.
Tak, zależy, tak, tak.
Nie, że nie było śpień. Ale była pierwsza miłość?
Pierwsza miłość, no pani, przecież pani w to nie wierzy, że może być pierwsza. To chyba w przedszkolu by się
Ale nieraz, ale nieraz tak się trafia.
Tak. A po środku jeszcze.
Ja kiedyś tam mieszkałam gdzieś, to on od piątej klasy szkoły podstawowej był pięćdziesiąt lat.
To, to już ja też miałem taką w rodzinie. E, jak ożeniłem się, była taki posąg, e, to córka siostry mojej mamy.
Matejki.
Taka bliska. Jak to się nazywa?
Jak się okazało?
I ona też tak była. Od szkoły podstawowej.
No ja też umiem, gdzie ja miałam piętnaście lat, on miał siedemnaście.
No, to wolno.
Nie.
No i tak, to przepisy tam.
Następny przystanek Sienkiewicza.
Ale nie w tamtych czasach dzisiaj tak.
Ale żona jest o pana zazdrosna.
Gdzie?
To ma prawo.
Tak, bo zna pan tą Ankę?
Kogo?
Tą Ankę z, z Łokietka, ona tam nieraz. O, o Ance taka, ona wdowa jest, taka blondynka.
Nie no, ja tu ja się na, na, na kobiety nie oglądam.
O!
No pani zapytam męża, czy się ogląda.
Ma kobietę, to co?
Jakby się oglądał, no to by też zazdrościł.
Tak.
Wie pani ile teraz?
A bo pana pod tym okularami nie widać.
I, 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 ile, ile teraz kobiet, kobiet, kobiet o, o, o wiele dłużej żyją o dziesięć lat.
Żyje. Nie, bo kiedyś
Tak, zobacz, tak.
Ja to żony to tak jest.
nie. E, bo Kobiety to coś tu szczytnie, to idą do lekarza, a słowo przejdzie. I to jest to ważne. No, a, a mężczyźni nie są tak silnie do lekarza.
No bo my do, do lekarki to byśmy szli.
No, ale do lekarza, no ja wiem, że mój też.
A pan, a kobiety to chodzą do, do lekarzy, to tak.
Tak.
No,
A nie do
To chętnie chodzą,
ja wiem,
lekarzy.
chętnie chodzą.
jak mój teściu, on trzydzieści lat przepracował, on nigdy u lekarza nie był.
To bardzo dobrze.
Ale szybko słyszę.
No,
Widzi pan, jak ja męża podrywam?
Nie, nie, ale ten pan, ten pan chce ciebie poderwać.
Bo ja chcę coś powiedzieć. Ty tak to fajnie podrywasz, a
Ja pan poderywał dziewczynę, no co? Skąd ty takie, takie rzeczy czytasz, te, oglądasz tą telewizję i się psuje.
Sienkiewicza.
Ja swój
Telewizję.
Ale ja, ja.
Proszę?
telefon masz?
No, tak. Nie, ona nie wiedziała, że, że pani dzwoni do niej. Ale to dobrze, bo no, pani oberwa, to to by się obronił.
Dobrze, dobrze. No, a ja to to żebym matkę znała, to to jakbym matkę znała, to by nie rozumego, ale wiem, że jesteście matką.
Następny przystanek Rondo Kosynierów Gdańskich.
No, a to się liczy, nie?
I, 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 i to, co teraz się dzieje, to szkoda gadać.
No.
A kobiety.
Ale dobrze, dobrze takie coś jest.
Proszę?
Ale dobrze takie coś, wiesz, od czasu do czasu taka zazdrość.
Rondo Kosynierów Gdańskich.
Taka zazdrość, dobrze.
A?
No.
Nie, rzadko jak
A skąd ty to znasz?
Noż na wczasach żeśmy byli razem, na wycieczkach.
Ale że o tej zazdrości, skąd ty to znasz?
Tylko na której wycieczce byli? Byli na Epery.
We Wrocławiu.
We Wrocławiu.
No, pamiętasz, jak na górkę tam kazało coś coś.
Aha, a to jest to. No, no, no. No to piękna wyprawa była, to była piękna. A to może nie było tam.
No.
Byliśmy.
Byliśmy.
Tak.
Ja tam miałem akurat kolegów, akurat.
Pamiętam, że kazali tam gdzieś iść na górkę coś zwiedzać, a ja już nie powiem.
Następny przystanek Katedra.
Ta właśnie Ania była właśnie z Łokietka, bo my z Łokietka wtedy jechaliśmy na początku. Jeszcze syn z wami był, pamiętam.
Mam akurat dwóch kolegów. Spotkanie też tam dla mnie osób
A pięćdziesięciolecie robiliście tam w bibliotece?
Którego co?
No bo tam moja bratowa była, pięćdziesiątlecie lat, lecie robiła.
Teraz?
Order dostała, nie, dwa lata temu.
Nie, nie byłem. Nie, bo nie wolno było.
Dwa lata temu.
Nie wiem.
Albo trzy lata chyba temu.
Pandemia była.
Cztery lata temu. Cztery lata. Tak.
No, wiem, że e, dziesiątlecie tam było.
Dziesięciolecie, tak, małżeństwa, tak.
A teraz gdzieś jeździ, jeździcie gdzieś czy nie?
To jeszcze jak ja tu. Nie, ja do Leśniczówki chcę jechać. Odpocząć od, od, wiesz, od tego hałasu, bo tam kuzynkę mam w domu. No wiesz, co mnie męczy? Śniadania, obiad. Tak na czas czekać.
Nie, no to dobre, to jest najważniejsze dla kobiet, bo ja to po to, po to jeżdżę, na, jak jeżdżę, że żona nie musi gotować, a nie, nie,
Tak. Tak, to
A ja po
się idzie, się zje, nie, nie musi się sprzątać potem i,
tak. No.
Tak, tak. A to gary myć co ludzi i talerze.
i wcześniej się je kolację, to można normalnie odpocząć.
Tak.
Tak, tak.
Bo w domu to nigdy nie ma czasu, dopiero o ósmej się je kolację.
Tak. A ja o dwunastej nieraz idę spać, jak to mówię. Tylko czas, jak jest na tym, to trzeba z zegarkiem nad ręką. Czy, czy na